Gramy, już jest nieźle trochę.
Już mnie tam nie ma.
Zaraz ich rozwalimy.
Sebek, ty kup tego orakla.
Oni już się gubią. Tylko uważajcie na Shaco.
Oni już się gubią. Oni się gubią, ile, ile razy nas zabili.
Się gubią.
Gangplank. Dobra, swoją.
Gangplank jest na bocie.
Ej, topa pchają, topa pchają, hej.
O, na topa idźcie, na topa!
Idziemy, Stecu, spokojnie.
No. Pierdol.
Nie, jak mówisz, że wpierdol nie, to idę momentalnie, już jestem na topie.
Oj, wszyscy poszli, w czwórkę poszli. <laughs>
<laughs> Jak się słuchają te.
No to, no Stecu, jak zagroziłeś wpierdolem, to się wszyscy boją. I przyszli.
<laughs>
Bardzo dobrze.
<laughs>
Chodźcie na szara zabijemy.
O, najlepiej ryży powiedział.
No bez przesady.
Chyba ty.
<laughs> No chodź.
Ej, nie ma nikogo, słuchajcie.
No właśnie tu jest problem, bo tu się krzak pewnie.
O!
Sebek, kup tego orakla. Fuck. Pierdolony mi jedną czwartą H P zeżarł.
Dawajcie, zgankujemy Fiddlesticka na bocie.
Dobra, idziemy go.
Chodźcie do niego, bo właśnie go zjedzą wreszcie.
No to mówię Sebek, kup orakla.
Ej, no to jak wszyscy... Co? Nie mogę teraz!
Ja pozbieram grzybki.
Gangplank. Cofajcie.
Teemo.
Nie może, może was uleczyć?
Was tak zjechały te grzyby, że no comment.
Dawaj, lecz. Trap, trap. Gdzie te cwele?
O, wie, już wiesz.
Ach.
<laughs> Co zrobili?
Kurde, idę, muszę coś zjeść. Jakieś kry. Dżungla na chwilkę.
Ja to wolę sobie herbatę i kanapkę oszamać.
A ja zjem jakąś wiedźmę.
Każdy ma swoją dietę.
Ja, ja stąd idę, bo tu czterech jest.
Wszy- Wszyscy na mida, wszyscy na mida.
Ej, na midzie jest
Pięciu
Pod wieżę.
jazda.
już ich jest.
A ja parę heretyków.
Tylko przez dżunglę idź, Fidel.
Wiem.
Fidel in the middle.
Idę na jungle.
<laughs>
Ale Gangplank nie ma ten ulti.
dwanaście sekund. osiem.
Gangplank nie
Och.
Ty, ja też
nadaje się tego słowa.
Ej, urwał mnie za ponad pięćset.
dostałem tym strzałem. Przeleciało to przeze mnie.
<laughs>
O kurde! Ła! Zniknął.
Ej, nie, nie mówcie, że wy tam się wbijacie.
Ej, weźcie!
Dawajcie teraz tych, tych dwóch. Stunuj kogoś, stunujcie mi kogoś, to zabiję.
O Jezu.
Kurna, nie trafiłem.
Ewe, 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 Ewe lepiej.
Garena. Ewa, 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 Ewa.
Fuck. Shit, nie mam skilli.
O, jazda jest tam.
Garen, Garen, Garen.
Zabij tego! Aktu.
No nie, dałem mu stun, ale mnie zajebał mieczem.
Jak cię zajebał, skoro go zestunowałeś?
Ej, tu zabij go, proszę.
No zabiłem go!
Magia.
Nie wiem. Ej, bo jak mnie zestu...
Dobra, dobrze jest.
skoro mnie uderzył, to mnie zabił, no nie? A stał w stunie. To jest co najmniej dziwne.
Fiddle in the middle, fiddle in the middle.
<laughs> Pilnować cię?
<laughs> A ten jak zarapował.
<laughs> O, patrzcie. Albo, albo nie.
Seba będzie naszy... Seba będzie naszym czarnuchem od rapu.
Dobra, chuj tam.
Ja pod, ja pod filmiki podkładam, będę podkładam.
Ej, dobra, bo Ewa żyje.
Mi się podoba, jak Master Yi ten. Budzia! Dobra, spadamy stąd, bo na górę trzeba iść.
Ktoś, chodź na smoka.
No zabijcie we dwóch.
O.
O!
No to chodź.
Na burzę się zbiera.
O. Czy ja dojdę do tego smoka?
Zaraz, zaraz przyjdę do ciebie.
Ja zginę zaraz.
<laughs> Jestem w internecie.
Bo jestem w internecie.
Zginąłem.
<laughs>
<laughs>
Ej, no jaki krwiasadzie, no.
Ej, grzyb mnie zabił.
Pogadać ci decha coś? Chciałbyś takie coś? O.
A ja chcę czerwonego bufka.
Już.
Hmm. Nie wiem, czy przeżyję to.
I się władujesz na grzyba potem.
Daj mi te małe. O, nie da mi.
Dałeś.
<laughs>
Tak, za tamten top myślę, że ci dam.
<laughs> Killer.
B D.
Ryżu, nie chodź tam.
Jaki ty masz wielki speed.
Won. No nie, przyszedł tamten teraz. <laughs> Chodź, dam ci bufa. Ale ja biorę małe. No ja, zabiorę ci teraz bufa.
No przyda się. Na pewno bardziej niż...
Chcesz bufa? O!
<laughs>
<laughs>
No ja z nim nie mogę, co on zrobił z tym golemem.
Dobra, zabij.
<laughs>
Przebił się przez ścianę chłopak.
D H?
Jak chodzisz ty pas?
No. Rzadko.
Widziałem Siona, jak gościu, wiesz,
Powiększ go do szafy.
Dobra.
władował w atak speed.
Ja wiem, ja też tak robiłem, ale to... Ale zauważyłem, że o wiele lepiej jest, jak się zrobi w damage, a nie w speed.
Tak?
No. Jak rąbiesz krytyki po półtora tysiąca, to się zginają ludzie.
Dobra, chodź mi da Sebek, a ty się cofasz.
Dawaj go, dawaj go, dawaj.
Ej, no zobaczcie, co tu się dzieje.
O, slowa mi dał. Tego, speeda.
Idziemy mida, chodź.
Kurde, źle!
Ej, daj ktoś manę, nie ma nikt klariki?
I gang... Nie.
<laughs> Decha, kup sobie, kup sobie jakiś ten, nie wiem, coś do many.
Żyt, żyt.
Ale nie, wiesz co, tak to nie narzekam na manę, tyle że akurat teraz mi się skończyło.
pięćset many.
Ty masz pięćset many, znaczy ja mam dwa tysiące, a nie cały.
Kup Archangela, D H.
<laughs>
A, ale ty masz to...
Wow, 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 pomocy.
Już cofnął, cofnął.
Masz łezkę.
Tutaj są.
O, pak, ptak, ten ptakun się wreszcie odezwał, zobacz.
Dawaj, mam manę na ulti. Zrobimy, zrobimy im ten.
<laughs>
Zaczęli mnie bić, to trzeba się odezwać.
<laughs>
Ej, dlaczego żeście mnie samego zostawili? Jak zwykle zresztą.
No bo jest fiddle in the middle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jak jest fiddle, to jest, to jest zabawa.
Ej, pchajcie ich, jak zrobię Sionem backdoora. Palar lu lubi, jak robię backdoory.
Chodźcie tego Teemo.
O Jezu, Teemo przyla. T-Mobile.
Nie.
On mnie chyba zobaczył, bo już grzybi tutaj. Ale on tu sam jest, dobra, to ja go...
Ale chodźcie, ja bym wam dał Garena albo Gangplanka, bym wam podsunął pod nos. Ale wy nie chcecie, to ja tam...
O Jezu!
Chodź.
Co on mi z głowę
No
To on cię
zrobił?
kurwa, jeszcze sksił mi go, ja padnę.
zabije.
No ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Z kim ja gram?
Teco!
Nie no.
No. Gdzie ty jesteś?
Chodź tu! O, biją mnie! Uciekaj!
Idę!
Uciekaj!
<laughs>
Stecu, to już było chamskie.
Ej, no chciałem ci pomóc, a ty uciekaj? Nie, dlaczego? Uciekam! <laughs> Uciekaj!
Łatwo ci powiedzieć. <laughs>
Ej, no teraz mnie gonią. No i dawajcie. No i podejdź tu, któryś. No dawaj, come on.
dwa tysiące sto.
Ryżu, ile masz many?
sto.
dwa tysiące ile? sto? Ja mam więcej niż ty. <laughs>
Teraz masz u mnie zero.
Ja, ja mam dwa tysiące
A ja mam dwa tysiące sześćset.
No ja mam dwa tysiące sto dwadzieścia sześć.
sto czterysta sto czterdzieści jeden.
Dokładnie.
Okej, wieża leży.
A ja mam dwa tysiące sześćset. A ja mam dwa tysiące sześćset.
No bo ja jeszcze mało w maner. D H co robi?
No nie, Gangplank! Wiesz, jak ja jej krytyki po sześćset zakładałem teraz.
Taku jak się wjebał.
O kurna.
Pomocy! <laughs> Da, chodźcie do mnie, szybko, szybko, bo co nie wstanę?
Dlaczego fajnie gada, dopiero jak go biją?
No. Nie!
<laughs> O, zginął.
No dobij ją.
Kurwa no.
Dawaj, rzuć na nią coś.
Ty, jak...
Nie!
D.
Fiddle, fiddle, middle ulti.
Ulti fiddle!
Za późno.
Nie miałem multi.
Dobra, to jestem.
Ale zabiłem ganga.
O, złożyłeś Frozen Hearta, widzę.
No.
Dobrze.
Kurde, ja mogłem widmowe ostrze wziąć.
Topa, ktoś leci.
Zaraz jeszcze Archangela złożę, to zobacz.
Archangela?
<laughs> No.
Jaki ty jesteś głupi bez kitu.
<laughs> Nie, raz złożyłem, to człowiek uciąłem ludzi.
Rabadona sobie złóż.
O.
<laughs> Jak wszyscy go zgankowali.
Zrobił na mnie tego. O. O, zacik.
Do tureta dojdzie. Stanie pod turetem i da się zabić jeszcze.
Tak.
To jest Alistar, on jest twardy. O, zabiłem tego, Shaco.
No jasne.
Tylko Frego zapomniał naliczyć.
Jakiś bug.